Siema, z tej strony Erry, a wy właśnie oglądacie pierwszy odcinek Zagrajmy w Gothic. Tak naprawdę pierwszy, bo ten wcześniejszy to było samo gadanie, więc się nie liczy. I dzisiaj już bez zbędnego przedłużania zapraszam na rozpoczęcie nowej przygody. Tak, zgadzam się. Gothic trójka zaczyna się zaraz tak jakby po Gothicu dwójce, w, jeśli chodzi o część fabularną, to znaczy ostatnim wydarzeniem była walka ze Smokiem Ożywieńcem. W Gothicu dwójce wracaliśmy na statek Esmeraldę i tym statkiem teraz przypływamy na kontynent, czyli na Myrtanę. I właśnie statek dobija do brzegów Myrtany i zaraz zobaczymy, jaką sytuację zastajemy. Nie będę gadał podczas intra, ponieważ w którymś tam modzie zostały dodane głosy i jest ono teraz całkiem ciekawe, więc posłuchajmy.
Nawet bogowie nie wiedzą, co nas czeka w przyszłości.
Ty powrócisz, ale nie zaznasz spokoju.
Jeden człowiek odmienił losy wielu setek.
A ciemność przenika ziemię. Zło zatriumfuje. Dzielni towarzysze. Ach, sam dokonasz wyboru.
Beliar wybrał mnie, a ja przejąłem całą jego moc.
Król przegra wojnę z orkami.
Co tu się dzieje?
Mam naprawdę niedobre przeczucia. Cholera! Te ziemie będą należeć do orków po wsze czasy. Niedługo ostatnia Mora schyli przede mną czoła, a ja, Kan, będę rządzić tymi ziemiami. To zwykłe robaki, które trzeba zdeptać. Orak! Orak Saka! Saka! Oni w niczym nie przypominają wojowników Nordmaru, którzy zawsze walczyli z nami honorowo.
Teraz to my tu rządzimy.
Hmm. Nic tu nie ma. Ruszajmy.
Naprawdę myślisz, że...
Cholera.
Co tu się dzieje?
Mój królu, nadal nie ma wieści o statku, a orkowie stoją u wewnętrznego kręgu.
Więc nie mamy wyboru.
Alarm!
Walcz w imię Innosa i pokonaj sługi Beliara.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów.
Muszę się odlać.
E, wiem, stary, wiem.
To była bydlęca skóra. Mora czaka! Co to ma wszystko znaczyć?
Wyglądasz na silną, Mora.
Cholera.
Xardas nakazał, aby wszystkie mory zaprowadzono na wykopaliska, a wy mi wyglądacie na mory. Opór jest bezcelowy.
Dobry ork to martwy ork.
Chodźmy zapolować na orków.
Brać ich!
No to chodźmy zapolować. Ok, tutaj tego nie będę czytał. A jak chcecie, to sobie zastopujcie. Pierwsza zmiana w stosunku do, do oryginalnego Gothica to zdecydowanie zwiększony poziom trudności. Praktycznie to, co było w Gothicu dwójce w podstawowej wersji, no to była kaszka z mleczkiem, a tutaj się trzeba trochę napocić.
Właśnie tak.
I już nie jest to takie łatwe. Tak zobaczymy. No za pierwszym razem tak lamiłem, bo musiałem zacząć nagrywać od początku. Zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. O, ale widzę, że w ogniu walki się łatwo odnaleźć. Zobaczymy. Namierzanie trochę szwankuje. Ale okej, na razie radzę. To zostały podawane imiona. O, tu się namierzę. No dobra, jakoś to na razie nie najgorzej idzie. Zapomnijmy sobie żyćko. Mm, tak, nie dodawałem, jak widzicie, nowych tekstur, ponieważ, ponieważ wyglądają po prostu paskudnie. I znaczy moim zdaniem. Mm, więc są te stare, które wyglądają po prostu o wiele ładniej, dzięki czemu Gothica się gra o wiele przyjemniej.
I no cóż, na razie wyzwalamy Ardeę. Tutaj gra nam nie daje zbyt dużego wyboru na początku, ale później można sobie już kolaborować z orkami albo współpracować, jak kto woli. O, tutaj nas ścigają. Dobra, zaczęło się robić troszkę gorąco. Kolejna fajna rzecz, że mm, nasi, nasi znajomi z poprzednich edycji w końcu faktycznie wyglądają jak oni, bo to, co panowie z Piranii zrobili w oryginalnym Gotyku, wołało o pomstę do nieba. I no nie dość, że byli w ogóle niepodobni, to jeszcze wyglądali paskudnie. Chyba jedynie bezimiennemu ta zmiana jakoś tam wyszła korzystnie. Aczkolwiek ta twarz nowa z dodatku też mi się bardzo podoba. I uważam, że jest niezła. Tutaj sobie ładnie walczą. Jeszcze z takich rzeczy teoretycznych nie instalowałem modu konsekwencja, bo z tego, co widziałem listę zmian, to jak dla mnie za bardzo ingeruje
Pokazałeś mi!
Mam cię!
w, w tą podstawową wersję gry. Ok, możemy pogadać z naszymi kumplami starymi. Najpierw się troszkę jeszcze uleczymy. No i poszabrujemy tutaj funkcję zbierania prawym przyciskiem myszy. Też sobie zainstalowałem, bo to jest bardzo fajna rzecz, praktyczna. Nie instalowałem nowej czcionki. Zastanawiałem się nad tym, ponieważ ta dodana jest bardziej taka klimatyczna niż Comic Sans, ale z drugiej strony jest mniej czytelna.
Poczekam i popatrzę.
I jednak stwierdziłem, że bardziej zależy mi na klarowności tutaj niż na...
Co zrobiłeś? Orkowie pozwoliliby nam żyć. Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek.
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie załatwimy.
Musisz się udać do Reddock.
Nie mam z tym problemu.
Okej. Co jest w Reddock? Tak jeszcze gwoli ścisłości, żadnych tekstów tutaj nie będę przewijał, ponieważ uważam, że to jest bez sensu grać w grę R P G i przewijać kwestie dialogowe.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
To się po prostu mija z celem. Ok, co jest w Reddock?
Co jest w Reddock?
Gdyby to było takie łatwe.
Obóz buntowników to w samym środku lasu. Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego
Żartujesz sobie?
Poczekam i popatrzę.
miejsca. Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać.
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie załatwimy.
Idź z nim pogadać.
Hmm, Okej.
Co mam powiedzieć buntownikom?
A, pewnie.
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników.
Miło się z tobą gadało.
Sami nie mamy najmniejszych szans. A teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Może lepiej nie zbawaj.
Fajny ma akcent ten lektor.
Nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
Szans. Nie mamy najmniejszych szans.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co z tobą nie tak?
Żartujesz sobie?
Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni?
Na statku.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Xardas jest przywódcą orków. Zdradził nas!
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Po prostu przestań
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia? Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
I tak jest już.
Kurczę, władca magii runicznej. Nie, tylko błąd w, błąd lektora. Ok, i tu się zacznie quest poboczny.
Poczekam i popatrzę.
No cóż, zacznijmy go.
Po prostu przestań.
Co się stało, zanim przybyliśmy? Orkowie nigdy nie przepuszczą okazji do zdobycia nowych niewolników. Jeszcze do niedawna Ardea była wolna. Wolna od orków, ale też wolna od rebeliantów. Orkowie zwyczajnie pojawili się i przejęli kontrolę. Wtedy rozpoczęła się selekcja. Chcieli zabrać ze sobą wszystkich zdolnych do pracy farmerów, kowali, alchemików i innych mieszkańców miasta. Te kwestie, w których nie ma lektora, pozwolę sobie czytać. Tak dla wygody. Dokąd zabierają niewolników? Najczęściej do starożytnych świątyń, ruin lub kopalń. W zasadzie wszędzie, gdzie można coś wykopać przy pomocy łopaty, kilofa czy dłuta i młotka. Orkowie czegoś szukają? Kto to wie, może zakopanego skarbu? Nie bardzo wiem, jak ci pomóc. Idź do Reddock i tam zapytaj, a może dostaniesz odpowiedzi, których szukasz. Co to za zwój? Gdzie? Jaki zwój? A, ten zwój. Zabrałem go przywódcy orków.
Lepiej się nie wtrącaj.
Prakas akurat nie patrzył, więc... Gdy zaczęła się ta cała jatka, ukradłeś mu go? Tylko dlatego, że wydawał się ważny.
Sobie.
Czytał ten zwój wielokrotnie, za każdym razem unosząc brwi, po czym rozglądał się nerwowo.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Wyglądało na to, że kogoś szukał. Z reguły nie robię takich rzeczy, ale...
Gdyby to było takie łatwe,
No oczywiście, oczywiście, że nie. I wtedy go chwyciłem.
Nie przykładałbym do tego żadnej wagi.
Położyłem go na stole, położył go na stole, gdy rozpoczęła się walka. I to była okazja dla mnie.
ciebie to nie obchodzi.
Mogę zobaczyć ten zwój? Najpierw sam chcę go przeczytać.
Lepiej uważaj, co mówisz.
O cholera!
Pomyślę o tym.
Co się stało? Wygląda na to, że oddziały orków są rozmieszczone wszędzie wokoło nas.
W końcu i tak cię do tego zmuszą.
Xardas we własnej osobie nakazał im podbić wschodnie wybrzeże. Pokaż mi to.
Może lepiej nie zwalaj.
Trzymaj, mam nadzieję, że nie pojawi się tu więcej orków, bo inaczej marny nasz los.
Hej, co chcesz usłyszeć?
Wszystko będzie w porządku.
To wciąż ta sama historia.
Dobra, zmieńmy temat. Ok, dostaliśmy nowe zadanie, czyli lista z instrukcjami Xardasa.
Jasne, czemu nie?
Zobaczmy sobie, co to za lista.
Nie przykładałbym do tego żadnej wagi.
Mm.
Rozkazy Ardea.
Jeśli będziesz się tak dalej zachowywać, nigdy tego nie załatwimy.
Podbić wschodni brzeg. Do wszystkich przywódców hord orków. Ludzie z kontynentu są słabi, ale nie wszyscy padną przed wami na kolana.
Przestań. I tak jest już źle.
Niektórzy będą stawiali opór. Inni, doświadczeni wojownicy Innosa przybędą morzem.
Po prostu przestań.
O, czy Innosa to się jeszcze okaże. Śmiem wątpić w waszą potęgę. Wasi elitarni wojownicy wiele razy udowodnili, że potrafią pokonać ludzką armię.
A, pewnie. Miło się z tobą gadało.
Jednak ci wojownicy są silniejsi i bardziej zdeterminowani, gdyż są prowadzeni przez Boga.
Pomyślę o tym.
Ale z małe G, e, małe B.
Ej, co chcesz usłyszeć? To wciąż ta sama historia.
Dlatego rozkazuję wam, zabezpieczcie cały wschodni brzeg. Żadne miasto, farma czy las nie mogą pozostać pod kontrolą ludzi.
Jasne, czemu nie?
Przekażcie przybyszom, że nie ma już nadziei.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Podpisano Xardas. Jejciu, ale to było mroczne. Ale nie ma się co naśmiewać. No, jakiś tam to klimacik buduje. Zwłaszcza, że z ostatniego filmu wynikało, że Xardas wchłonął moc Beliara i teraz jest najpotężniejszym człowiekiem na ziemi. No tak, jakkolwiek głupio by to nie brzmiało, to taki, taki z niego Putin i Obama w jednym. Dobra, tutaj się pobawimy w hienę cmentarną, bo na tym można zyskać troszkę hajsu. No i pierwszy odcinek chyba ograniczy się do takiego, e, takiego po prostu zbierania tutaj żelastwa.
Powinien być mądrzejszy. Nie przykładałbym do tego żadnej uwagi.
Dość sporo, wydaje mi się, zmian tu wprowadziły te, te modyfikacje.
Lepiej uważaj, co mówisz.
Wszystkiego jeszcze
Przestań.
nie, nie odkryłem, bo wcześniej troszkę ogrywałem Gothica, sprawdzałem, co to się pozmieniało, ale no dużo rzeczy jest takich naprawdę, naprawdę pozytywnych, jak na przykład to, że teraz umiejętności są powiązane ze sobą.
Jakbyśmy nie mieli dość problemów. A, pewnie. Miło się z tobą gadało. A, wiem, stary, wiem.
Na przykład, żeby się nauczyć lepszej walki mieczem, potrzeba walki mieczem
Przestań. I tak jest już źle.
i dodatkowo siły. Tutaj w zdolnościach łowieckich jest też sporo zmian. Najpierw trzeba zostać cichym łowcą, później dopiero nauczyć się pozyskiwania skór, pozyskiwania skór z gadów, gdzieś tam po drodze odcinanie jakichś takich trofeów typu zęby, szpony i rogi.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Wcześniej to było rozwiązane tak, że były po prostu wymagania zdolności łowieckie, tu było powiedzmy sto dwadzieścia, a tutaj sto trzydzieści, więc logiczne, że najpierw się nauczymy pozyskiwania skór z normalnych zwierząt.
A, pewnie. Miło się z tobą gadało. Jakbyśmy nie mieli dość problemów. Lepiej uważaj.
Hmm, aczkolwiek, no wydaje mi się, ten system jest lepszy, zwłaszcza też jak spojrzymy sobie na Księgę Zaklęć, tutaj też to wszystko jest powiązane.
Lepiej uważaj, co mówisz. Co chcesz usłyszeć?
Zaklęcia dzielą się na trzy szkoły. Tu jest magia Beliara, magia Adanosa i magia Innosa. I tak na przykład, żeby się nauczyć kuli ognia, potrzebujemy szybkiej nauki. Szybka nauka to jest tutaj zdolność taka w magicznych i dzięki temu otrzymujemy jeden punkt przy awansie więcej. To jest fajna umiejętność, może nie dla każdej postaci, ale jeśli planujemy zostać magiem, to na pewno się, na pewno się to opłaca.
Nie mam z tym problemu.
Tutaj gdzieś, nie wiem dokładnie gdzie, bo tak to wszystko szybko zbieram. Gdzieś tutaj odblokowujemy, no, odblokowujemy, znajdujemy schemat szerokiego miecza i on nam się w szybkim czasie przyda, bo wymaga teoretycznie sto dwadzieścia siły, ale jeśli wykujemy broń własnoręcznie, to nie dość, że ona zadaje dziesięć obrażeń więcej, to potrzebuje dziesięć, yy, potrzeba dziesięć siły mniej, żeby ją yy, tak jakby móc, żeby móc jej używać.
Przez... Gorzej już być nie może. Sam mógłbym ci to powiedzieć. Ej, co chcesz usłyszeć? To wciąż ta sama historia.
Na starcie mamy sto siły, a też znam miejsce, gdzie można znaleźć amulet dodający dziesięć siły i tym sposobem na starcie będziemy już mieli całkiem niezły mieczyk, lepszy od obecnego o trzydzieści punktów obrażeń, tylko że ten nam daje dodatkową umiejętność zabójca orków, dzięki której bohater zadaje dodatkowe obrażenia orkom w walce wręcz.
A, wiem, stary, wiem. Naprawdę myślę. Nie mam z tym problemu. Chcesz jeszcze więcej?
Szkoda też, że to nie jest trochę tak rozpisane bardziej klarownie, bo dodatkowe obrażenia to nie wiadomo, czy to jest, nie wiem, pięćdziesiąt procent, czy nie wiem, dziesięć procent, no właśnie nie jest to zbyt jasne. Wkradamy posążek Innosa, Bóg się nie obrazi. Okej, no pierwszy odcinek może nie będzie zbyt pasjonujący, ale Gothic to też jest taka gra, gdzie tu się naprawdę opłaca kraść wszystkie śmieci, ponieważ nie ma jak na przykład w grze Bethesdy w Falloutie nie ma karmy, więc tutaj za kradzież nie ma jakichś tam ujemnych konsekwencji, no chyba że nas przyłapią, to faktycznie, ale w tej lokacji w tej lokacji to jest akurat niemożliwe, więc tutaj bierzemy wszystko jak leci.
Nie mam z tym.
No i no tu się w Gothicu naprawdę opłaca kraść.
Lepiej uważaj, co mówisz.
Jakkolwiek brutalnie by to nie brzmiało, to tutaj złodziejstwo jest w cenie i opłaca się zbierać wszystko, co nam wpadnie w nasze lepkie rączki, bo dzięki temu szybko się wzbogacimy, a kasa się zawsze przydaje jak w życiu, tak i w grze.
Nie przykładałbym do tego wagi.
Tutaj jeszcze był pulpit i jakaś ciekawa skrzynia chyba.
Nie ma tu nic ciekawego.
Nie ma nic ciekawego. No niestety tak to bywa. Bez skrzyni.
Dobra, tam na górze na pewno jest y, część historii Wiecznego Wędrowca. To sobie przeczytamy, dzięki czemu nam się zwiększy y, pradawna wiedza. No to dowiedzmy się czegoś.
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wędrowiec wskazał im drogę.
Ok. Propos rozwoju postaci, zamierzam grać magiem i planuję ścieżką, planuję podążać ścieżką Adanosa. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że jest taka najciekawsza, no ale to w zależności, co kto lubi.
Tu jest napisane coś o alchemii.
Jako tam coś o alchemii. Na początku z tych takich rzeczy przy instalowaniu to wybrałem, że służbę u Bospera, ponieważ na samym początku będę jednak inwestował w zdolności takie myśliwskie, więc znajdę tutaj dziennik Bospera i będę miał plus dziesięć do umiejętności myśliwskich i to będzie taki dość fajny, duży bonus na początek, dzięki czemu może będę mógł używać jakichś tam lepszych łuków albo jakichś, no nie wiem, mieczy, czy szybciej się po prostu nauczę zdolności tutaj cichy łowca i oprawianie skór, pozyskiwanie skór, oprawianie zwierzyny.
Nieciekawe.
Także to będzie, myślę, bardzo, bardzo pożyteczne. Zaznaczyłem też opcję, że szpon Beliara na zdrowie. Szpon Beliara zamieniłem na runę, bo jestem ciekawy, co się wtedy dzieje, a nie znalazłem chyba informacji nigdzie w necie. Okej, to by było na tyle w pierwszym odcinku. Trochę nuda, ale no w drugim pójdziemy sobie z Gornem. Znaczy tak, najpierw zagadamy z Lesterem, co z naszym statkiem, a później znajdziemy w końcu obóz buntowników. A w tym odcinku, tym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!